Kochani, dzisiaj będzie coś trochę dla odmiany. Jako że naoglądaliście się już dość kombajnów. Um, dzisiaj dość kombajnów, dość Niemców, to dzisiaj nam się udało zajechać do Holandii. Mamy załadunek ładowarki. Także będziecie musieli zobaczyć coś, będziecie mogli zobaczyć coś nieco innego. Um, ładowarka um, taka jak ta, taki model, ale czy to na pewno ta będzie, to jeszcze nie wiemy. Ale wstępnie e, możemy się przygotować na taką co do wielkości, no bo, no bo model jest dokładnie ten.
Dobra, trzymaj miarkę.
E, od czego trzeba zacząć? Od pomierzenia. Tutaj e, musimy wiedzieć, ile od tego miejsca, nie? Tak? Od koła? Od koła mam mierzyć? No i musimy zmierzyć, e, czy potrzebujemy jakiś rozciąg i ile. No trzeba by się zapytać, która to dokładnie. Idziemy zobaczyć. No i znaleźliśmy. Dokładnie model jakiś taki pięć sześć sześć Liebherr. I to jest dokładnie ta, którą mamy ładować. Dobra, dawaj ten metr. Ok, pomierzone. Będzie trzeba zrobić metr rozciągu. Idziemy przygotować naczepę.
No i gotowe, można jechać. E, powiem wam, jest to dość ciężka ładowarka, więc założyliśmy aż dziesięć łańcuchów. Zobaczcie sobie, jak to jest zapięte. Tu są dwa łańcuchy i tu kolejne dwa, czyli razem cztery łańcuszki tutaj zapięliśmy. Mieliśmy tu trochę, zastanawialiśmy się, mieliśmy trochę taki dylemat, jak to zapiąć, bo tu są właściwie takie kolucha, na które moglibyśmy zapiąć, ale w związku z tym, że tu by mamy już na kręgosłupie za wąsko i to by się tak nie trzymało za dobrze, znaleźliśmy sobie takie dziurki tutaj i to jest e, lepsze. To taki jedyny dylemat, jaki mieliśmy. E, zapięte jest jeszcze tutaj po środku, z jednej i z drugiej strony. I, i cztery łańcuszki mamy zapięte tutaj. Nie wiem, czy to, to będzie tu gdzieś widać, z której strony tu są dwa i tu są dwa u góry. No i tak, kochanie, wygląda załadunek ładowarki. No, mieliście okazję zobaczyć coś innego niż kombajn. Jedziemy, do zobaczenia w Polsce. Pa, pa!